O, siedzą tam nasi technicy, pozdrawiamy.
O!
O, to jest Dziki i Staszek, inżynierowie. Tak, to Politechnika, a nie technikum. Tak, podoba ci się, Darku?
Super, super, ale będziemy mieli.
Ale najlepiej to by było, jak ty byś tu siedziała, ja tu.
Tak? Nie.
Byśmy mieli taką łączność duchową. O, jest pani.
O!
Pozdrawiamy panią, proszę pomachać. Czy pani nas słyszy?
Pozdrawiamy strefę kibica pod Pałacem Kultury.
Czy pani nas słyszy? Halo? O, no, machamy.
O, o!
O, jest!
Machamy!
Strefa kibica, machamy.
<laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy!
O, super to wypadło. Łączność ze strefą kibica, ze strefą kibicki w zasadzie jednej. Ale
Ale jutro będzie czad.